Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski i zapraszam na poranny przegląd spółek. Wczoraj indeks WIG dwadzieścia rozpoczął notowanie w podobnym stylu co europejskie indeksy, jednak w trakcie sesji oddał całość początkowych wzrostów i zakończył dzień delikatnie pod kreską. Indeks wspierał sektor odzieży, górnictwa i paliwa, jednak korektę notowała między innymi energetyka. I tak na zamknięciu indeks WIG dwadzieścia ostatecznie stracił dwie dziesiąte procent i znalazł się na poziomie dwa tysiące stu osiemdziesięciu pięciu punktów. Szeroki indeks WIG zwyżkował o czternaście setnych procent, S WIG osiemdziesiąt zyskał trzydzieści trzy setne procent, a ponownie relatywnie największą siłę wykazał indeks średnich spółek M WIG czterdzieści, który zyskał delikatnie powyżej jeden procent. Na polskiej giełdzie obroty już widać mocno świąteczne, wyniosły wczoraj siedemset pięćdziesiąt milionów złotych, z czego pięćset dwadzieścia osiem przypadło na polskie blue chipy. Kończąc rynek krajowy, poinformujmy także, że minister finansów Tadeusz Kościński poinformował, że zero, zerowa stawka V A T na żywność mogłaby obowiązywać już od pierwszego lutego. Na Wall Street wczorajsza sesja przyniosła mocne odreagowanie po trzech dniach wcześniejszych spadków. Na zamknięciu sesji indeks Dow Jones zyskał jeden przecinek sześć dziesiątych procent, S and P jeden przecinek osiem dziesiątych procent, a technologiczny Nasdaq zyskał najwięcej, bo dwa i cztery dziesiąte procent. Pomogły między innymi słowa prezydenta Joe Bidena, który zapowiedział, że Stany Zjednoczone nie wprowadzą pełnego lockdownu, jak miało to miejsce w marcu zeszłego roku. W Azji dzisiaj nieduże, bardzo delikatne wzrosty, między innymi japoński Nikkei zyskał szesnaście setnych procent. Zakończmy tą część prezentacji informacją z Izraela. Prezes premier tego kraju po konsultacji z panelem ekspertów medycznych stwierdził, że wszyscy Izraelczycy w wieku powyżej sześćdziesięciu lat, personel medyczny, a także osoby z obniżoną odpornością będą miały prawo do czwartej dawki szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście. My dzisiejszy komentarz rozpocznijmy od Orange Polska. Informacji, która ukazała się wczoraj w ciągu sesji. U O K I K wydał decyzję, która zobowiązuje spółkę do wypłaty abonentom rekompensaty za aktywację serwisów podmiotów trzecich, a także usług nietelekomunikacyjnych spółki. Zastrzeżenia urzędu budziły nieprawidłowości przy aktywacji płatnych usług oferowanych właśnie przez Orange Polska prze-, oraz serwisów subskrypcyjnych, które świadczą usługi w ramach współpracy z Telekomem. Rekompensata ma wynieść podwójną wysokość ceny aktywowanej treści. Dotyczy to zarówno obecnych, jak i byłych abonentów, którzy złożyli reklamację do Orange Polska.
Druga informacja wspólna z P G N I G oraz P G E. Ta pierwsza spółka odstąpiła od zamiaru nabycia polskich aktywów grupy Fortum. Z kolei P G E dalej podkreśla, że jest zainteresowany kupnem aktywów tej grupy w Polsce, w szczególności sieci ciepłowniczej we Wrocławiu. szesnastego listopada zeszłego roku konsorcjum, w którego skład wchodziło właśnie P G N I G oraz P G E, złożyło zmodyfikowaną wstępną, a także niewiążącą ofertę kupna aktywów należących do Fortum Holding w Polsce. Polska spółka zależna Fortum prowadzi działalność w zakresie wytwarzania, dystrybucji, a także sprzedaży ciepła oraz wytwarzania energii elektrycznej. Grupa Europejskiego Banku Inwestycyjnego podpisała umowę z grupą Santander Bank Polska na czwartą transakcję sekurytyzacji syntetycznej. Dzięki temu polskim małym i średnim przedsiębiorcom będzie można udostępnić finansowanie na kwotę około dwóch miliardów złotych. Transakcję sekurytyzacyjną podpisano z Santander Leasing, czyli spółką zależną Santander Bank Polska. Jest to już czwarta tego typu transakcja w ramach współ-, współpracy z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym od dwa tysiące osiemnastego roku. Wraz z trzydziestego pierwszego grudnia bieżącego roku nastąpi wycofanie akcji Netii z obrotu na polskiej giełdzie. Netia poinformowała, że otrzymała już decyzję Komisji Nadzoru Finansowego z siedemnastego grudnia w sprawie udzielenia zezwolenia na wycofanie jej akcji z obrotu na G P W. Pod koniec lipca, przypominam, cyfrowy Polsat ogłosił przymusowy wykup od akcjonariuszy mniejszościowych wszystkich akcji spółki po siedem złotych za sztukę. Netia obecna jest na giełdzie, na polskiej giełdzie od dwutysięcznego roku. I zakończymy informacją z C D Projektu. Serial Netflix wspiera sprzedaż gier o Wiedźminie na platformie Steam. W poniedziałek i wtorek Wiedźmin trzy, Wiedźmin trzy edycja roku znalazł się odpowiednio na trzydziestym siódmym i trzydziestym piątym miejscu w porównaniu do trzydziestodniowej średniej, gdzie to miejsce jest znacznie dalsze, bo sto czterdzieste pierwsze. Chodzi o listę Steam Global Top Sellers. Gra pierwotnie kształtowała się, cena gry kształtowała się pierwotnie po sto pięćdziesiąt złotych za, za sztukę, jest to standardowa cena. Wczoraj przez dwadzieścia cztery godziny C D Projekt obniżył ceny wszystkich, wszystkich gier Wiedźmina o osiemdziesiąt procent. Według kryterium e, równocześnie grających osób, drugi sezon na chwilę obecną nie przyniósł jeszcze tylu graczy co sezon pierwszy. Obecnie dzienny szczyt graczy w Wiedźmin, Wiedźmina Trójkę wynosi około trzydzieści dwa do trzydziestu siedmiu tysięcy w porównaniu do stu trzech tysięcy graczy, którzy zostali odnotowani dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na koniec zapraszam jeszcze do zapoznania się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem.
Życzę Państwu udanego dnia i do usłyszenia.